Serdecznie witam wszystkich kolarzy, rowerzystów, kibiców Ryszarda Szurkowskiego, jego przyjaciół, znajomych, którzy tutaj wystartują w dwudziestej czwartej edycji rajdu rowerowego Śladami Ryszarda Szurkowskiego, która się odbędzie drugiego września. Właśnie tutaj, na terenie wąskotorowej kolejki w Krośnicach, odbywa się tradycyjny start. Jest to oczywiście zarazem meta, a na tych rozległych, przepięknych trawnikach po rajdzie odbywa się tradycyjny piknik, przepyszna grochówka, inne smakołyki, niesamowite towarzystwo, wspaniała atmosfera. Tutaj niedaleko tworzymy Muzeum Ryszarda Szurkowskiego. Tak dla przypomnienia, to w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w marcu podpisałem z wójtem gminy Krośnice, panem Andrzejem Białym, i z siostrą Ryszarda Szurkowskiego, Halą, list intencyjny w zakresie stworzenia takiej wystawy. Wójt przekazał powierzchnię. Ja, reprezentując Lions Club Poznań tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, którego jestem członkiem, za-, założycielem, zobowiązałem się całkowicie sfinansować tą inwestycję i następnie w darze przekazać gminie Krośnice, czyli miejscowej społeczności. Siostra Ryszarda Szurkowskiego przekaże do muzeum wybrane przez nas pamiątki po Ryszardzie. Otrzymuję wiele zapytań, dlaczego to ja robię, dlaczego to Lions robi. Ryszard był moim przyjacielem i ja zawsze jemu mówiłem, że takie muzeum powinien mieć. Taki pomysł, realizuję go. Mam nadzieję, że w październiku muzeum będzie skończone. Oczywiście było przesunięcie w czasie spowodowane głównie pandemią, no ale to siła wyższa, nic na to nie poradzę, ale wiem, że to muzeum będzie skończone.
Na ten piknik rowerowy przygotowałem takie cegiełki charytatywne i są to koszulki kolarskie, plakaty Ryszard Szurkowski. Te cegiełki charytatywne mają wesprzeć fundusz utrzymania muzeum no, w należytym porządku. To muzeum ktoś będzie musiał obsługiwać, trzeba będzie pewne rzeczy robić, pewne rzeczy kupić. Na to wszystko są potrzebne pieniądze. I oczywiście te cegiełki nie mają nic wspólnego z budową tego muzeum, ponieważ ta inwestycja jest liczona w setkach tysięcy złotych. My, członkowie Lions Club Poznań tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, działamy charytatywnie już od trzydziestu trzech lat. My nie pobieramy żadnych wynagrodzeń. Organizacja jest utrzymywana wyłącznie z naszych prywatnych pieniędzy. I tutaj przy tej budowie my nie korzystamy z żadnego wsparcia z organizacji rządowych czy z jakichś innych fundacji, komitetów, organizacji sportowych czy niesportowych. Realizujemy to wyłącznie z prywatnych pieniędzy. I mam wielką satysfakcję, bo wiem, że to się uda. I wracając do tych cegiełek charytatywnych, to plakat jest dziełem wybitnego polskiego grafika, plakacisty Andrzeja Pągowskiego. Jego pracę można oglądać w muzeach na całym świecie, w Paryżu, w Nowym Jorku. I ten plakat jest również wykorzystany jako grafika na koszulce. Mam nadzieję, że te rzeczy się wszystkim spodobają i z góry dziękuję wszystkim, którzy w ten sposób dołożą się do tej akcji charytatywnej. A na koniec, no cóż, życzę wszystkim przede wszystkim bezpiecznego rajdu. Atmosfera wiem, że będzie wspaniała, bo zawsze tak było. I po rajdzie udanego pikniku.
I cóż, do zobaczenia w kwietniu na jubileuszowym dwudziestym piątym Rajdzie Rowerowym Śladami Ryszarda Szurkowskiego. Pozdrawiam.
Udanego rajdu i dobrej y, zabawy. Ale myślę, że poproszę jednak o uroczyste roz- y, otwarcie tego rajdu naszego honorowego gościa, pana Ryszarda.
Kłaniam się wszystkim. No, jak widzicie, fajna gmina. Dzieje się dużo. Widać naokoło, widać nas tutaj pełno. Jest nas coraz więcej. Słyszałem organizatorów, jak podszedłem po numer startowy, zabrakło. Jadę z numerem sześćset piętnaście, ale go nie mam. W losowaniu biorę udział. Grochówki, gorzej z grochówką. Zamówili na przyszły rok już tysiąc numerów. I oby pogoda pozwoliła, żeby wszyscy przyjechali, to może będzie tysiąc. Mam nadzieję, że za parę kolejnych startów to naprawdę będzie tysiąc. Tylko jak ten plac tu powiększyć?